Pokazuję i objaśniam. Jest. No i tak sobie. I teraz tak. To jest puste. Zasilanie nie włączone. Żebyś widział tą diodę i tą diodę. No i lecimy. Start. Raz. I raz. Raz, dwa, trzy. Nie ma klucza, tak? Raz. Raz, dwa, trzy. Zgadza się. A ta mruga jak na desce, silnik włączony. No. No to teraz startujemy z kluczykiem w środku. Zostawiamy kluczyka. Wyłączamy zasilanie. 0, żeby było, że jest. No i jedziemy z koksem. Tak widać. Start. No i różnica taka, że mruga cały czas, że nie ma błędu, a ta świeci, a nie mruga. No bo tysiące innych rzeczy do komputera nie jest podłączonych. Pokazuję i objaśniam, że mamy piękną, ładną transmisję do linii SDL. Tu wyłączamy i lecimy. Cyk, piękna, ładna odpowiedź. No, a teraz, żebyś ty widział, więc tak. To i to, a to była moja próba. I jeszcze zrobimy taką rzecz, że wypniemy to, wypniemy stąd, podepniemy tu i podepniemy tu, tu. Żebyś widział, o co to chodzi. Więc tak. Przełączamy na zmienny. Może być 5 V albo 2. I tak powinien wyglądać gadanie kluczyka. Patrz, jak dużo tej częstotliwości tam jest. Tego było 2, 4 V. Tak naprawdę to 8. A nie jakieś takie to, co tam było wcześniej.
To jest radio. Możemy go złapać jeszcze trochę więcej. Jeszcze nie. No, teraz. No, to jest radio 130 kHz. Tu może nawet pokaże się na górze. Tu, gdzie jest znaczek zapytania. Częstotliwość, jak go ładnie przeleci. 134 kilo. Proszę popatrzeć jeszcze raz. 134 kilo. Tak ma wyglądać gadanie. To ma być pojawia się, dada i wraca. No, to... Aha, no i to, że tak powiem, działa. Aha, no, teraz nie, bo on jednak go zakłóca. Więc odpinamy. I teraz tak. To był ten kluczyk. Bierzemy drugi. Gdzieś on tu jest. O, tu. Chodź tu pętla. Dość nieładnie, prawda? No i włączamy drugi kluczyk. Tego akurat nie próbowałem, więc teraz będzie na żywo. No, ten kluczyk to mu się nie podoba. Nie, podoba mu się. Sorry. Świeci. No. To co? No, to kasa leci. Cześć.